Pani minister, chciałabym zapytać o warunki pracy nauczycieli. W kwietniu rzeczniczka praw dziecka przedstawiła projekt ustawy przewidujący prawo nauczycieli do superwizji, czyli takich regularnych spotkań z doświadczonymi specjalistami, które służą wsparciu merytorycznemu, wsparciu emocjonalnemu w trudnych sytuacjach zawodowych. Ja w tej sprawie złożyłam interpelację, ale jeszcze nie mam odpowiedzi z resortu, ale chciałabym się dowiedzieć, czy Ministerstwo Edukacji planuje odnieść się do tej propozycji i rozważa wprowadzenie superwizji jako takiego systemowego wsparcia dla nauczycieli, bo to miałoby kluczowe znaczenie w kontekście i rosnących obciążeń psychicznych, i ogromu pracy wielu nauczycieli, którym można byłoby po prostu w ten sposób znacznie pomóc, a to na pewno miałoby znaczenie i byłby to taki czysty zysk dla uczniów. Bardzo proszę o odpowiedź, czy superwizja zostanie wprowadzona do takich systemowych rozwiązań dla nauczycieli. Dziękuję.
Pani posłanka z Razem pytała o superwizję. Pytała o superwizję. Jest to jedna rzecz, nad którą pracujemy, która w nowej reformie będzie wzmocniona zdecydowanie, bo też nauczyciele nam zgłaszają te postulaty, że superwizja jest niezbędna.